Chcecie się może pośmiać? Tak, wiem, że chcecie, w końcu oglądacie ten kanał. Słuchajcie, dwa dni temu, dosłownie przedwczoraj, wypuściłem wam film z beczki. I wiecie, jakiego dzisiaj dostałem romantycznego maila? Cześć Kacper, nasz zespół sprawdził twoje treści i uznał, że nie są zgodne z tymi zasadami. Zasady dotyczące nagości treści o charakterze seksualnym. Okej, słuchajcie, jak następnym razem oglądalibyście kanał Beczka, to zróbcie to koniecznie tak, żeby rodzice tego nie widzieli, bo jak wasza matka zobaczy, że oglądacie kanał Beczka, to weźmie takiego laczka i wam przypierdzieli za to, że oglądacie porno, nie? To dosłownie. Jakby YouTube ostatnio przechodzi ludzkie pojęcie, to już demonetyzacja? To już jest za mało, musimy wejść poziom wyżej. Więc tak, dzisiaj się trochę poirytujemy i obejrzymy film o zacnej nazwie Jak zostałem bossem narkotykowym. No i tak, w tym filmie dzisiaj będziemy oglądać o narkotykach. Oczywiście też sens tego filmu jest taki, że zachęcam was, żebyście ćpali, <laughs> tak jak to ostatnio robi paru youtuberów. <laughs> Także no generalnie po dzisiejszym odcinku to zrobimy co najmniej dziesięciu Pablo Escobarów. Ja jestem złym youtuberem, który produkuje zły content, więc ja się domagam ograniczeń wiekowych również o tym filmie. Beczka, lecimy.
dwa K siedemnaście, liceum. Zaczęła się ta cała moda na fidget spinnery. Tylko twoja szkoła jest upośledzona i jeszcze nie dotarło do niej to cudo.
O kurde, nostalgia.
W mieście obok każdej ma te małe główienko, a w twojej szkole jak w lesie. Nie ma nikt. Widziałeś, że kosztuje to dziewięć złotych. Ahoj! M P trzy. Kupię se. W sumie znudzi...
Ahoj! M P trzy! Kupię se! Widzicie? On nie ma problemu, żeby wydać dziewięć złotych na fidget spinnera. To czemu ty masz problem, żeby wydać troszkę więcej pieniędzy na taką bluzę, która posłuży ci lata? To nie jest jakiś tam tymczasowy trend, to jest naprawdę super ubranko. Ja tak tylko mówię, smok smok kropka p l, nie, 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 nie podpuszczam, nie kupicie sobie.
W sumie znudziło ci się po trzech minutach, ale fajne do odstresowania. Z tym główienkiem idziesz do szkoły. Anon, skąd ty to masz? Dam ci za to piętnaście złotych. Ja dam dwadzieścia. Ja kurna trzydzieści. Widzisz interes życia. To kto to chce? Kurwa każdy chciał. Sprzedałeś to za trzydzieści sześć złotych. Kurwa, kupisz takich pięć i zarobisz w pizdu więcej. Za zarobioną kasę kupujesz takich cztery. Idziesz na następny dzień do szkoły. Jak ty piarz na plażach drzesz mordę, że chcesz to sprzedać. Nowiutkie spinery, nieruszane, tylko za dwadzieścia pięć złotych. Nagle połowa liceum do ciebie podchodzi. Poszło jak Payday dwa na Steamie. Jak to już nie...
Ej kurde, aż mi się kojarzy ta anegdotka, jak Korwin mówił o człowieku, który sprzedaje paróweczki, nie? <laughs> Albo dzieci.
Trzeba dziecko sprzedać. Wolny rynek jest.
Hmm.
Jak to już nie ma? Jutro będą. Dobra. Na tych czterech zarobiłeś sto złotych. W sklepiku znalazłeś złote egzemplarze. Kosztują tylko jedną złotówkę drożej. Na tym ich zaorasz. Szkoła. Ej, słuchajcie mnie. Mam złote. Ile za nie? Taniutko. Tylko pięćdziesiąt złotych za sztukę. Jaka okazja! iks de. Jednego dnia zarobiłeś sześćset złotych. Na plastikowym gównie. Tylko nie wiesz, co z tym hajsem zrobić. W sumie zawsze chciałeś sobie zajarać. Twoja dzielnica jest pełna dealerów. Na każdym rogu stoi jakiś typ, co chce sprzedać towar. Bierzesz od niego skręta. Policzył za niego pięćdziesiąt złotych. Idziesz go wyjarać. Oh shit, jakie wiksy. Widzisz jakieś kolory czy chuj wie co.
Drogi YouTubie, to jest miejsce, to, to jest ten fragment. Dajcie z tego momentu ograniczenie wiekowe, ten film na to zasługuje. Widzieliście tego P N G, takiego zwijanego wafelka z kremem, którego na końcu podpalił? Ja! Ograniczenia wiekowe!
Come on! Ale ej, zanim przejdziemy dalej, muszę wam coś powiedzieć. Pamiętajcie, że na osiemset tysięcy subów do końca tego roku będę łysy. Czasu macie coraz mniej, zostało wam dosłownie dwadzieścia dwadzieścia jeden dni. Jeżeli się nie wyrobicie, to nie będę łysy, jak przebijemy osiemset tysięcy subów. Pamiętajcie, że to jest tylko do końca tego roku. A na kanale w dalszym ciągu jedna czwarta oglądających nie zostawia suba. Czyli jak film obejrzy czterysta tysięcy osób, to sto tysięcy subów przelatuje sobie. Dawajcie, osiemset koła subów, musimy to zrobić. A teraz wróćmy do odcineczka. <laughs> Hehe.
Kurde, jakie to fajne. Zostało ci jeszcze pięćset czterdzieści zeta. Ahoj, kurwa, robisz plantację w piwnicy.
Serio? Ja liczyłem, że koleś zarobił swoje pierwsze pieniądze, robi jakiś tam kapitał. Ja myślałem, że on zacznie sprowadzać fidget spinnery w kontenerach z Chin albo innego kieleckiego. A teraz nagle okazuje się, że nie, że z fidget spinnerów zaczął handlować. No, YouTube tylko czeka, nie? YouTube tylko czeka, YouTube tylko czeka, że to powiem. Naprawdę, oni tak czekają. Ah!
W miejscu, gdzie kiedyś był węgiel, robisz prowizoryczną plantację. Na początek cztery krzaczki. Pielęgnujesz się jak ja pierdolę. Udaje się. Plantacja nie usycha. Nie wiesz, co z tym syfem zrobić. Za dużo tego. A w domu nie chcesz zrobić komory gazowej. Wtedy wpada ci do głowy pomysł. Gimbazjum. Jak za fidget spinnery dają pięćdziesiąt zeta, to za grama dadzą ze sto. Wziąłeś ze sobą dziesięć gram. Idziesz na spota za kontenerami, gdzie zbierają się największe samce alfa. Chcecie jakieś towary? Ile za paczkę? Jaką kurwa paczkę? To co sprzedajesz? Marihuaninę! W tym momencie wszyscy byli tak podjarani jak nastolatki na koncercie Bednarka. A, a, a,
Jak nastolatki na koncercie Bednarka. Błąd! Byli podjarani jak team YouTube, który znalazł sobie powód, żeby wrzucić ograniczenia wiekowe. Tak jest! Team YouTube party! Yeah! Nie, serio, przepraszam was, ale ja to teraz będę wałkował cały dzień. Mnie po prostu to tak... Ah, to, to, to szkoda gadać, nie? Szkoda strzępić ryja.
a, a, a nie robisz nas w chuja? Sztacha na próbę? Z grupy wyszedł jakiś mały spermiarz. Masz. Wziął skręta w rękę, sztachnął się nim. Prawie się wydupił na glebę. Chłopaki, to nie fajka! To naprawdę marihuanina! Ile za grama? Na start siedemdziesiąt zeta. Co wy na to? Gabryśka, masz jakiś hajs? No mam! iks de. Myślałeś, że klepniesz tam jak ten spermiarz. Sprzedałeś tego dnia pięć gram cudeńka. trzysta pięćdziesiąt zeta za jeden dzień. Te chochle bogatych rodziców mają. Chcesz zwiększyć swoje wpływy. W końcu na jednej grupce dzieciaków to nie zarobisz dużo. Za resztę kasy jeszcze bardziej rozszerzyłeś plantację. Dzwonisz do znajomego z sąsiedniej szkoły. U niego potola tam jak chuj. Raz wyrwa...
O, zawodówka. O!
Raz wyrwali tablicę ze ściany i wrzucili ją przez okno, a nauczyciele nic. Więc raczej nieprędko się kapnął, że sprzedaje towar. Ej, Krycha, chcesz zarobić? A co się stało? Wbij do mnie, to się przekonasz. Krycha wbija do ciebie. No co się stało, Anon? Patrz, pokazujesz mu plantację. O kurwa, będziesz to sprzedawać u siebie w szkole za jakiś tam procent? Kurwa, ja bym nie sprzedał. Na Krychę zawsze można liczyć. Masz tu dwadzieścia gram, sprzedaj ile dasz radę. Spoko. Krycha odjeżdża, palisz sobie skręta. Nagle do piwnicy wbija ojciec. Anon! O kurwa, dowiedzieli się. Powieszą mnie za jajca. Co to ma być? Myślisz sobie tu powiedzieć. Do głowy wpada ci tylko jeden pomysł. Projekt na biologię. A to dobra. I chuj. Tyle.
Jak do Pablo Escobara wbili na chatę, to, to on też powiedział, co to ma być? To policjanci też powiedzieli, co to ma być? A Pablo Escobar powiedział, no czterysta dwadzieścia hektarów pracy na biologię. <laughs> Tak musiało to wyglądać.
Następny dzień. Typiarze zza kontenera znowu kupili twój towar. Ty zarobiłeś na nich dzisiaj dwieście złotych. Kurwa, coraz mniej kupują. Dzwonisz do Krychy. Krycha, ile zarobiłeś? Kurwa, Anon, cały towar zszedł. Za ile? Wzięli za osiemdziesiąt zeta, debile. Nawet się nie targowali. To ile zarobiłeś? Kurwa, prawie półtora koła. Łocie chuj! Ale od grama odlicza dwadzieścia pięć zeta. Spoko, dla ciebie zostało mniej więcej tysiąc złotych. Kurwa, idzie na tym zarobić pięknie. Trzeba jeszcze bardziej poszerzyć działalność. Za miastem gdzieś w pizdu w lesie widziałeś działkę, gdzie za dziesięć arów gościu chce piętnaście koła. Twoje marzenie na ten moment. Trzeba zarobić piętnaście tysięcy na to. Krycha, bo mam zaj...
Trzeba zarobić piętnaście tysięcy na to. Okej, czyli będziesz hodował tak po prostu na dworzu. Najlepiej przy komisariacie, ba! To jest dobry plan. Generalnie ten odcinek oglądamy głównie z tego względu, że to wyście zasugerowali to w komentarzach. Dosłownie we wszystkich komentarzach. Pod dosłownie każdym filmem. Jak zobaczymy sobie ten tutaj, o, z ograniczeniami wiekowymi na podstawie wytycznych dla społeczności, to top jeden komentarz, dwa tysiące lajków, jak zostałem bossem narkotykowym. Zmienisz zdanie, który odcinek jest najlepszy. Oglądamy to przez was. Ja przypominam, że przez was, więc ja czekam, jaki będzie plot twist z tego filmu. Została nam jeszcze około połowa, także no, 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 póki co zapowiada się ciekawie, ale zobaczymy, jaki będzie plot twist.
Krycha, bo mam zajebisty plan. Jaki? Szybko wyjaśniłeś mu twój plan. Tylko jak tu zarobić piętnaście koła dość szybko, bo ktoś może kupić to szybciej. Anon, znajdź dwóch zaufanych typa, żeby sprzedawali gdzieś na obrzeżach w Wawie. Ty, a to dobry pomysł? A masz lepszy? Drożej towar raczej nie pójdzie. No tak, ogarnąłeś typków, biorą tyle samo co Krycha. A ogólny zysk waha się od siedemset do tysiąc pięćset koła dziennie. Miesiąc będzie trzeba na to zbierać.
Ej, kurde, to się wydaje sporo, nie? Od siedmiuset do tysiąca pięciuset złotych dziennie. To jakby tak pracował, załóżmy, z maksymalną wydajnością przez cały rok. Czekaj, szybka matma, trzysta sześćdziesiąt pięć razy tysiąc pięćset to miałby pięćset czterdzieści siedem tysięcy. Czyli jakby zapierdzielał tak przez cały rok, to dalej nie miałby nawet jednej setnej tego, co Sasiem przepierdzielił na wybory. Co z tego, że niektórzy zapierdzielają cały miesiąc, żeby mieć tysiąc pięćset złotych? Nie, siedemdziesiąt milionów. Ah, adios.
Miesiąc będzie trzeba na to zbierać, ale w końcu się udaje. Kupiłeś to pole. Ogrodziłeś się drutem kolczastym i kurwa pastuchem. Na tym polu jest mniej więcej trzysta sadzonek. Ogarnąłeś kolejnych typa. Tylko teraz sprzedajesz na terenie całego województwa mazowieckiego. Niestety normalnie ćpunie to nie gimbusy. Nie wezmą dziewięćdziesiąt zeta za gram. Bierz teraz koło pięćdziesiąt złotych. czterdziestu typa ci pomaga w biznesie. Od teraz zarabiasz po dziewięć tysięcy dziennie. Warszawska mafia się dowiedziała o konkurencji. Już depcze ci po piętach. Wiesz, że masz przejebane, ale nie chcesz oddać tego biznesu od tak. Postanawiasz walczyć. Kupujesz dwadzieścia sztuk Glocka siedemnaście.
Ja pierdzielę.
pięćdziesiąt koła poszło w pizdu. dwudziestu typa dostało twój sprzęt. Rozkazujesz im rozstrzelać siedzibę mafii. Robią to. Udało się.
Co to jest za bzdura?
Magazyny z całym ich towarem teraz należą do ciebie. Masz również ich szefa. Jeśli chcą go żywego, mają dać trzysta tysięcy złotych w ciągu
<laughs> trzysta tysięcy albo śmierć. Koleś, zarabiasz dziewięć tysięcy dziennie, czyli tak naprawdę chcesz nieco ponad miesiąc swojej pracy za takiego człowieka. Gdzie człowiek posadzony tak wysoko, trzysta tysięcy, to zarabia może w półtora dnia. <laughs> I ty to uważasz za dobrą stawkę. W sensie, mógł sobie dopisać jeszcze jedno zero i myślę, żeby przeszło. <laughs> Ale nie, trzysta koła. To, to, to proszę państwa, poważni mafiozi wycinają literki z gazetek Lidla. Tak to działa, to, to jest to.
Inaczej zwrócisz im go w worku. Mówią, że nie jest to możliwe. Nagrywasz, jak postrzeliwujesz patusa w rękę. Powiedziałem tydzień, zmieniłem zdanie. Macie czterdzieści osiem godzin. Wysyłasz im ten film. Gdzie ma być dostarczona kasa? Pod Warszawą jest mała miejscowość Józefów, ulica trzeciego Maja. Dwa dni później. Czekasz wraz ze swoimi typami, aż przyjadą. Podjeżdża czarna audica. Ze środka wychodzi dwóch typa, jeden z walizką. Cieszę się, że mnie posłuchaliście. Oddaj szefa. Najpierw kasa. Dają ci walizkę. Oddajesz im gościa. Jak jeszcze raz mi się wpierdolicie w drogę, to już nie będzie tak łatwo. Odjeżdżają. Właśnie zdałeś sobie sprawę, że nie masz już konkurencji w Wawie. Myślisz o przejściu.
I właśnie zdałeś sobie sprawę, że dalej chodzisz, kurde, do liceum, stary.
Miesiąc później masz pod swoją opieką całą Polskę. Posiadasz trzy tysiące ludzi, którzy pracują dla ciebie. Krycha jest twoją prawą ręką. Przechodzisz na rynek europejski. Jednak problemem jest Rosja. Teraz Europa jest podzielona na dwie części. Na tę, którą posiadasz ty i którą posiada ruska mafia. Chcesz zaatakować ich i przejąć całe udziały dla siebie.
<laughs>
Obmyślasz dokładny plan. Pokazujesz go swoim żołnierzom. Sebiksy z bronią iks de. Plan był bez skazy. Dochodzi dzień sądu. Atakujesz od tyłu. Jednak oni już tam byli. Wszyscy twoi żołnierze zostali zabici. Nie masz wojsk, a oni już atakują. Nie masz pojęcia, jak do tego mogło dojść. Okazuje się, że Krycha cię zdradził. Przeszedł na ruską stronę mocy. Mafia atakuje. Nie masz czym się bronić. Nie masz gdzie uciec. Wszystkie twoje oszczędności zostały skradzione przez ruską mafię. Rodzice już dawno cię porzucili. Zostajesz tułaczem. Przemierzasz ulicę ubrany w dres, który jest tak dziurawy jak ser szwajcarski. Nie masz co ze sobą zrobić. Chciałeś popełnić samobójstwo. Zakończyć to wszystko. Mieć już spokój, spotkać się z ludzkiem. Jednak nie. Do głowy przyszedł ci jeden pomysł.
Fidget spinnery. Niech to będą fidget spinnery. Powiedz mi, że wrócisz do handlu fidget spinnerami i cała historia zatoczy nowe koło, nie? Kurde, jak to by się stało, o, nie byłbym zdziwiony.
Wstępujesz do zakonu Benedyktów. Przebywasz tam osiem lat.
A, okej.
Jesteś bardzo dobrym zakonnikiem. Dzięki tobie zakon zyskał dobrą renomę. Jest zawsze czysty i podaje w nim bardzo dobre jedzenie. Dużo ziół w nim jest iks de. <laughs> Mówią, że dzięki tobie w pobliżu kadzidła jest jakoś weselej.
Okay. <laughs>
Ciekawe dlaczego. <laughs> Myślałem, że zakon to jakiś syf największy. Okazało się, że bardzo ci się tu podoba, choć zawsze uciekałeś z religii w podstawówce.
Ja pierdzielę.
Sielanka trwała dość długo. Jednak nagle w nocy zakon zostaje zaatakowany przez ruską mafię, którą dowodził Krycha. Twoje pierwsze spotkanie z Krychą po roku. Czemu Krycha? Czemu? Sorry, Anon.
Ale poczekaj, byłeś w tym zakonie osiem dziewięć lat, a to jest twoje pierwsze spotkanie po roku? Jaki jest sens? W sensie, nie, nie rozumiem.
Sorry, Anon, tak już jest. Ty Judaszu! Wystrzał z broni.
Jednak ty ciągle żyjesz. To była brygada antyterrorystyczna. Okazało się, że policja cały ten czas cię szukała. A na ziemię padł Krycha z dziurą w nodze. Za nielegalne rozprowadzenie broni i narkotyków na terenie Polski sąd skazał cię na karę dwunastu lat pozbawienia wolności. Siedzisz w celi razem z dwoma patusami. Jeden siedzi osiem lat za morderstwo, drugi dziesięć za kradzież batona. Więc ty zawsze podnosisz mydło, kiedy upadnie. Krycha za dowodzenie mafią na terenie Europy został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia. Na szczęście nie jesteście w jednym więzieniu. Byś mędę zabił łyżeczką przy pierwszej lepszej okazji. Jednak on jest w więzieniu gdzieś w pizdu na Podlasiu. Jesteś dość grzeczny.
Jest więźniem gdzieś w pizdu na Podlasiu. Więzienia na Podlasiu są polskim odpowiednikiem dla Alcatraz, nie? Jak jesteś w więzieniu na Podlasiu, to już, już, to jest już koniec, stary. Nie uciekniesz, a jak uciekniesz, to zabiją cię tubylcy. <laughs> Tak będzie.
Jesteś dość grzecznym więzieniem, żeby tylko wyjść za dobre sprawowanie. Nie masz co robić. Jednak naczelnik był dobry i dał ci coś, dzięki czemu nie będziesz się tak nudzić. Dał ci do zabawy fidget spinnera. Życie ty największa szmato.
Aha, to był ten wielki plot twist, dla którego miałem obejrzeć ten odcinek. Dziękuję wam, kochani, za oglądanie, dziękuję za obejrzenie również teamowi YouTube, już możecie dać ograniczenia wiekowe. E, oczywiście dziękuję i nie ma za co, że daję wam się tak na tacy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, bo mi nawet taki, no fajna historia, ale brak jakiejś takiej puenty, w sensie, no fidget spin, nee, dało się to zrobić lepiej. No ale dziękuję wam ślicznie za oglądanie, mam nadzieję, że macie udany dzień, weekend, czy wam wesołych świąt. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, no to klasycznie klikajcie, naprawdę warto. Pamiętajcie też, żeby sprawdzać sobie ubranka ze smoksmok kropka p l, bowiem jest to najlepszy merch o najlepszej jakości. Są to ubranka, które naprawdę wytrzymają z wami bardzo dużo czasu, a tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć!